Narodowa Agencja Poszanowania Energii, czyli w skrócie NAPE SA, od 1994 roku specjalizuje się w doradztwie energetycznym. W doradztwie energetycznym, a więc w szczególności opracowanie audytów energetycznych, świadectw charakterystyki energetycznej budynków, ocenach środowiskowych i wszelkiego rodzaju analizach energetycznych, mając wspomóc proces powiększania efektywności energetycznej w polskiej gospodarce. Do tej pory zrealizowaliśmy kilka tysięcy audytów energetycznych z bardzo szerokiego zakresu tematycznego, między innymi przemysłowych procesów technologicznych, budynków, systemów wentylacyjnych, systemów chłodniczych, źródeł ciepła czy też sieci ciepłowniczych. Nasze usługi doradcze wybrało do tej pory szereg globalnie renomowanych korporacji, z czego jesteśmy bardzo dumni, ale również jesteśmy bardzo dumni z tego, że często udało nam się wspierać lokalne samorządy, spółdzielnie mieszkaniowe oraz małe i średnie przedsiębiorstwa. W projekcie Audit Plus wspólnym celem jest przekształcenie dostępnej wiedzy technicznej oraz regulacyjnej oraz narzędzi dostępnych wspierających poprawę efektywności energetyczną w praktyczne know-how. Chcemy w tym celu zjednoczyć zarówno decydentów politycznych, stowarzyszenia, prywatne firmy oraz technologów, tak aby wspólnie upowszechniać nowe standardy oraz zwiększać skalę realnych inwestycji przemysłu energochłonnego w poprawę efektywności energetycznej. Bardzo chcemy, aby modernizacje zidentyfikowane w audytach energetycznych nie pozostawały tylko teoretycznym potencjałem. W ramach projektu NAPE jest odpowiedzialna za działania w Polsce w ramach tego projektu. Te działania obejmują stworzenie grupy operacyjnej, która będzie złożona z ekspertów w dziedzinie efektywności energetycznej oraz za pilotażowe wdrożenie innowacyjnej, kompleksowej usługi doradztwa energetycznego dla przemysłu energochłonnego w wybranych przedsiębiorstwach w kraju. Odpowiadamy też za koordynację tzw. piątego pakietu roboczego, w którym zajmiemy się planami replikacji i komercjalizacji wyników projektu. Dzięki temu liczymy, że nasze innowacyjne rozwiązanie będzie mogło być powszechnie dostępne w przyszłości na rynku usług doradczych. NAPE na przestrzeni lat uczestniczyło w licznych projektach europejskich. W obszarze związanym z efektywnością energetyczną przedsiębiorstw braliśmy m.in. udział w projekcie InnoVEAS z Horyzontu 2020, gdzie stworzyliśmy program szkoleniowy mający na celu usunięcie głównych barier nietechnicznych utrudniających czerpanie korzyści z realizacji audytów energetycznych przez sektor MŚP, czyli przez ten sektor, w którym audyty energetyczne nie są wymagane przez prawo. Prowadziliśmy również projekt MP z Norway Grants, którego celem było promowanie standardu zarządzania energią według ISO 50001. W Polsce realizowaliśmy go poprzez wdrożenie ISO 50001 w 9 wybranych przedsiębiorstwach, tak aby zademonstrować na tych przykładach korzyści ekonomiczne i ekologiczne.
Byliśmy także zaangażowani w projekty wspierające sektor finansowania efektywności energetycznej, jak na przykład projekt Round Baltic z Horyzontu 2020, którego głównym celem było poszerzenie ram i przyspieszenie tempa finansowania poprawy efektywności energetycznej w gospodarce, w szczególności w regionie Morza Bałtyckiego, z naciskiem na trzy sektory: budynki publiczne, budynki prywatne oraz przedsiębiorstwa.